Miłość bezwarunkowa, a raczej jej brak. Powiem swoją perspektywę, czym jest dla mnie miłość bezwarunkowa, której większość nas nie zaznaje. Miłość bezwarunkowa dla mnie jest kochaniem wszystkiego. Czyli opiekun w dzieciństwie nie kochał nas bezwarunkowo do wszystkiego tego, co jest w nas. Czy to smutek, czy to ekspresja, czy to radość, czy to podskoki. Musieliśmy być jacyś, żeby zasłużyć sobie na miłość. I przenosimy takie przekonanie na swoją dorosłość. Tylko że teraz robimy sobie to sami, żeby wewnętrznie zasłużyć na miłość. Biczujemy się, katujemy, jak to osiągnę, jak to zrobię, jak będę miała taki związek, taki tam, wtedy będę kochana. Tylko gdzie my szukamy tej miłości? Ciągle na zewnątrz. A jedyną osobą, którą tą miłość może ci dać, jesteś ty sama. Twoje serce może ci to dać. Otwarte serce nie będzie cię oceniać, czy ty jesteś zmęczona, czy ty jesteś smutna, czy cię coś boli. Ono przyjmie wszystko. Owszem, na początku może nie być otwarta na te wszystkie emocje, bo to jest trudne, bo tego nas nie uczono, możemy wchodzić w zamrażanie się i okej. Ale już samo, sama świadomość, że zasługuję na miłość w każdym swoim stanie, to jest bezwarunkowa miłość. I wtedy nie łakniemy tego tak na zewnątrz, już nie szukamy tego tak na zewnątrz, bo sami wypełniamy się swoją własną miłością do wszystkiego, co jest w nas. Dzięki.
Bardzo proszę, jeżeli uważasz, że to, o czym się dzielę, ma wartość, zasubskrybuj mój kanał YouTube. Wszystkie linki w opisie, w poście. Dzięki.